Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Autonauts. Dziś próbujemy zrobić kolejne misje, czyli mamy tutaj zrobić jakiegoś konika, zabawkę czy coś takiego. Tutaj z zabawkami próbuję zrobić misję, więc zrobimy. Zobaczymy, co się uda odtworzyć. Teraz brakuje nam parę rzeczy, koc nam brakuje. Widzę, że większość mam tych rzeczy tutaj potworzonych, więc myślę, że powinno nie być problemu. Słoma się gdzieś tu zbierała, więc jest. Dwie słomy chyba potrzebujemy, tak? Dwie, cztery. Dobra, cztery. Słomy nam nie zbierają, bo mają tutaj pełne pole, więc nie zbierają. Nie wiem, czemu te pola takie duże robiłem. Powiem wam szczerze, no nie jest to potrzebne takie duże, więc nie wiem, na razie jest takie duże, więc niech jest sobie, najwyżej zmniejszymy go później. Dobra, mamy konika. Wytwórz pluszowy konik. A, ja ich mam trzy zrobić. Dobra. Dobra, no to już coś innego, że ja mam ich trzy zrobić. Aż tyle materiału chyba nie mam, żeby wszystkie trzy zrobić. Ale dobra, postaramy się zrobić trzy sztuki. Więc dobra, powtarzamy tutaj jeszcze raz to wszystko, co mamy zrobić. Jeżeli nie będę miał materiałów, no to będę przynosił. Guzików tutaj nie mam, na pewno musimy zrobić te guziki. Więc niech już robi te guziki, ja sobie jedne zaniosę. Aha, on tak szybciutko je robi, dobra. Ja nawet mogłem poczekać, żeby on mnie zrobił, jak on nie tak szybciutko robi. To ja już sobie wezmę te i czekam na następne dwoje, bo do następnego konika następne dwoje guzików jest potrzebnych, nie? Doczekamy, aż on je tu wszystkie zrobi. I weźmiemy sobie te i jeszcze sobie weźmiemy dwa, bo muszę zrobić trzy, a mam dopiero jednego, nie? Więc zrobimy jeszcze jednego guzika, tak? Nie wiem, czemu ten nie produkuje, czego on nie produkuje. Dobra, bierzemy, idziemy to zanieść. W sumie ta produkcja zabawek powinna być tu przy tych niciach i przy tym wszystkim, żeby to było razem, nie? Tak mi się wydaje w sumie. Dwa guziki, cztery słomy. Tutaj bym sobie przejście najlepiej zrobił, żeby nie musiał mi tak biegać naokoło. Tylko na skróty mógł sobie przejść do tego magazynu zaraz, nie? To by też miał dobrze. Tak mi się wydaje. Nici jeszcze mam. Ile tych nici? Jedno mam, ale już nie mam kocy. Tak, z tego co widzę, nie mam kocy. Więc muszę znaleźć, czym się robiło te koce. Muszę zrobić koce. Tutaj się robiło koce. I potrzebuję wełnę. Wełnę się robiło. Gdzie się robiło wełnę? Tutaj się robiło wełnę.
Tutaj się robiło wełnę i wełnę się robiło z tego. Dobra, to ja mogę w sumie to wziąć. A w sumie z jednego się robi wełnę, a to idzie to szybciutko. Dobra, no to ja sobie tej wełny naprodukuję, bo też jest full. Widzę pełny. Nie wiem, czy będzie mi potrzebnego więcej tej wełny, ale bierzemy. On i tak jest pełny. Niech się rozładuje fajnie, a ja sobie pozbieram tą wełnę. Ile idzie. Dobra. Powinno mi wystarczyć tego. Robimy teraz koce. O, on teraz będzie tak machał, machał będzie. No to z tych kocy też narobimy. Można by tu było dać robota, żeby to robił robot. Automatyzować, ale ja potrzebuję do tego chwasty. Potrzebuję również plantację chwastów, której nie mam, żeby tutaj mi produkowało cały czas, więc myślę, że musielibyśmy zrobić niewielką plantację chwastów, żeby gdzieś wsadziło nam te chwasty. Więc ja myślę, żebym sobie jednego robocika tutaj zaangażował do sadzenia tych chwastów i zrobił tutaj takie malutkie pole na te chwasty. Dobra, mam zrobione. Osadnik otrzymany zabawkę, czyli mam zabawki mam dać osadnikom, czyli po jednej zabawce mogę nosić i mam tam osadnikom dać. No to mamy trzech osadników, akurat takich zagospodarowanych, tak? Takich większych osadników, więc damy im te zabawki. No i co? Gdzie on jest z tą zabawką? O jacie, to jest taka ciężka ta zabawka? Ja cię kręcę, ja nie sądziłem, że to jest takie ciężkie. To jest, może to jest pluszowy konik, czy to jest konik taki na biegunach, że on będzie na nim jeździł? Ja nie sądziłem, że to jest takie ciężkie. Patrzcie, ten ledwo z tym idzie z tą zabawką. No ja cię, nie sądziłem, że to tak zajmie tyle czasu. Dobra, ale wiecie co? Ja sobie to przeniosę, bo to faktycznie zajmie dużo czasu. Ja sobie to przeniosę wszystkie trzy tam i wracam do was, jak będę miał wszystkie te trzy zabaweczki tam dane. No to mamy trzy zabaweczki przyniesione. Teraz sprawdzamy, co można z nimi zrobić, z tymi zabawkami. A, dobra, dałem. Dobra, następną. Tak tylko leży? Tak przy nich? Dobra, ale zaliczyło. Wytwórz kofinę osadników razy 1K. Czyli ja im muszę dać jedzonko, ale obstawiam, że to nie jest to jedzonko, tylko muszę im dać coś porządnego. Bo tego im nie mogę dać. Czyli powiem wam tak, musielibyśmy stworzyć jakieś jedzenie. I tu jest problem, bo nie mamy rozwiniętego w ogóle naszego tutaj prowadzenia gospodarstwa z jedzeniem.
Nie ma takiej opcji w ogóle, nic żeśmy nie rozwinęli. I jest problem, jest totalny problem. Jak to tutaj rozwiązać? Czy ja mogę tutaj na przykład chwast luzem, deser jogurtowy. Gdzie ja ten deser jogurtowy zrobię? Ja tutaj jakieś małe rzeczy do robienia czegoś były. Tylko Kajo to wszystko dołu. Muszę tego poszukać wszystkiego. Tu są. Dobra, tu mamy coś. Jestem pewien, że będzie trzeba poprzenosić tutaj tą żywność i to wszystko tutaj sobie przenieść. Nasiona osadników? Nie, tu mamy. Już produkuję coś. Dobra, to mi jest niepotrzebne. Nie, to mamy do osadników, do produkcji osadników tylko. Dobra, musimy zerknąć, czy mamy coś do gotowania, do postawienia. Nie, tylko tą miseczkę jeszcze. Czekajcie, tu mamy coś. Jak mi to ono zniknie. Wylęgarnik osadników. To mamy, to mamy. Do gotowania jest tylko ta miska. Prymitywny tygiel. To jest inne niż to. Tego chyba nie mam nigdzie postawionego, z tego co widzę. Chyba że gdzieś to jest postawione, a po prostu tak się to mi zapodziało, że nie widzę tego. Dobra, mniejsza z tym. No postawimy to w sumie tutaj. I będziemy patrzeć, co tu trzeba zrobić. 6 desek i patyk. Dobra. Lecimy po deski, lecimy po patyk. I zrobimy to zaraz. 6 desek, a ile patyków? Ile patyków trzeba? Jeden słupek, dobra, jeden słupek, a ty już bierzesz 6. Jeden słupek, zanieś tam. Zaraz to musimy opanować. Zaraz to trzeba opanować. Dajcie chwilę. Zaraz to opanujemy. 6 deseczek. Bierząc szybko deseczki, biegaj nam po deseczki. 4 deseczki, cyk. Szybciutko to zrobimy, opanujemy to. To powiem wam, to sobie przeniesiemy też tutaj. To wszystko tu było. I chciałbym przenieść to tutaj. Ciekawe, czy oni mi będą tutaj to nosić, tą żywność, jeżeli ja ten magazyn tutaj postawię. Czy oni mi będą tą żywność tutaj nosić? Tego jestem ciekaw, czy oni tą żywność mi tutaj przyniosą, czy nie. 4 mamy. 4, 5, 6, tak? Czekajcie, leci to on tę żywność, czyli tu będzie nosił. Dobra. To nie jest źle, jak on tą żywność tu będzie nosił. Więc troszkę tutaj podziałamy, jeżeli to tu noszą. Dobra, mamy to. I teraz tak, chwasty luzem i to o tym właśnie mówiłem. Nie mam plantatora chwastów, który by nam chwasty robił, więc zaraz sobie zrobimy robocika jakiegoś, który by zajął się nam produkcją chwastów na przykład. Zaraz tam jakiegoś skonstruujemy. Cyk, robocik mały, niech jest.
Dobra, bierzemy cię, robociku. Idziesz z nami tutaj na pole. I automatycznie powiem wam, dostawiłem tutaj drzwi. Muszę też ich zrobić, bo mam tutaj teraz mam dziurę i nic tutaj się nimi nie można użyć niczego. Muszę tu zrobić ramę i kamienie tutaj przynieść, więc bierzemy tutaj ramę i zrobimy te drzwi zaraz tak. Taki wiecie, nieoczekiwany remont, ale trzeba to zrobić. Tu są tylko kamień, a tu brakuje nam też ramy jednej. Dobra, idź z tą ramą pierwsze tutaj. Co tutaj już to będzie skończone. Jeszcze jedną ramę za ten czas nam wyprodukują, to sobie ją tu damy i będzie to też gotowe całe, nie? Tak mi się wydaje. Dobra, bierzemy to tutaj. Jak nam to tutaj da. Dobra, drzwi gotowe. Lecimy. Będzie jeszcze jedna rama? Czemu nie robię jeszcze jednej ramy? Dobra, bierz kamienie. Potrzebujesz 7 kamienia. Mamy przynieść mi kamienie. Tutaj na tę ścianę. I zrobimy jak nie jedno, to przynajmniej drugie już będzie zrobione. Dobra, jeszcze tutaj potrzeba kamień jakiś na te drzwi. 7, też 7. No to bierz kamienia, jeszcze potrzeba dużo. Tutaj już w sumie to sobie zrobisz całe. Więc już jest elegancko, wejście już jest gotowe. Zamknięte. Tutaj dawaj kamyczka. Zbieraj tam jeszcze po kamiulce. Gliny już nie ma, już ktoś gliny nie kopie, już ktoś mi gliny znów nie przynosi. No cierpimy na brak gliny. Jeszcze dwa kamienie. No muszę zobaczyć, kto się tam miał gliną zaopatrywać. Bo nam nie zaopatruje gliny. Więc też jest jakiś chyba, po prostu wyłączyłem bota, który miał zaopatrywać glinę. 4 deski. Dobra, bierzemy 4 deski. Ten nam dalej tej ramy nie zrobił. Czekamy na tą ramę, aż nam tą ramę wyprodukują. Po prostu czegoś nie ma do tej ramy. Aha, nie ma tutaj tego, nie ma. Dobra, no to będziemy czekać, aż on to zrobi. Dobra, i potrzebujemy tą jedną ramę. No musimy czekać, aż nam tą ramę jedną wyprodukuje. I dopiero będziemy mogli robić następny, nie? Czekamy. Ten jeszcze potrzebuje kołki, deski. Dobra, ale czemu nikt mi gliny nie nosi? Tutaj gdzieś ktoś kopał, ten żelazo tutaj kopał. A gliny nikt tutaj nie kopie gliny? No tutaj najprawdopodobniej ktoś kopał chyba glinę. Bo nigdzie nie widzę, żeby ktoś jeszcze dalej gdzieś był. Ci się w kamieniach też się zapchali. Tutaj jest glina, tutaj by mógł ktoś glinę kopać, ale nikt nam nie kopie gliny. No dlatego nikt nam nie przynosi gliny, nie? Ale dobra, no zostawmy to, zostawmy to. Ten ma już to. Nie ma tego, on dalej czeka na to, a tamten donosi panele. I zbiera z tego i ten nie może przynieść tego drugi raz. No ja cię kręcę, ale to... Dobra, czekamy na te drzwi. To w międzyczasie ja bym tutaj teraz chciał... Tu jest chyba jeden, który to kopie, tak mi się wydaje. W każdym razie był ustawiony. Zobaczymy.
Ja sobie to wezmę, ale chwasty luzem jest ci niepotrzebne. Tylko czy będziesz umiał sadzić mi te chwasty tutaj? Czyli ty ich w tym tutaj nie potrafisz posadzić. Czyli nie w takim czymś ich sadzisz. Musisz mieć po prostu skopane pole. Dobra, to na razie cię wyłączamy. Wyłączamy te chwasty, przeniesiemy tutaj. Muszę iść po łopatę. Muszę iść po łopatę. Mam gdzieś tutaj narzędzia. Zostawimy sobie te narzędzia tutaj, gdzie jest ikonewka i wszystko tutaj jest. Te nasze narzędzia tutaj bym sobie zostawił gdzieś. Konewkę, siekiera, a ja muszę wziąć łopatę. Czy mamy gdzieś zostawioną łopatę? Nie mamy łopaty zostawionej. Zaraz tutaj gdzieś zajumiemy łopatę komuś. Tu ma łopatę, tu ma łopatę. Dawaj łopatę. I chodź teraz tutaj wykopać, albo po prostu tutaj wykopiemy. Zniszczymy tego trochę, tej uprawy. I jak to zrobić? Aha, on teraz mi dziury kopie. Więc to będzie taka monotonna robota. 3 razy to samo będę musiał zrobić. Jak to zrobić, żeby sobie roboty nie narobić? Bo na razie sobie roboty narobiam. Żeby to skopać i zaś będę musiał postawić darnię, wyrównać i zaś dać na nowo trawę, nie? Aha, on i tak tu będzie kopał. To nie ma sensu, to trzeba przecież dać innego, bo on tylko ma tutaj darni zebrać i sadzić. Nie, to dobra, zrobimy to tutaj. Taki mały kwadracik w sumie tego zrobimy, nie musi tego być dużo. Więc ta produkcja chwastów to wcale nie musi być takie duże pole, bo on będzie cały czas produkował, więc to wcale nie musi być takie duże pole. Więc myślę, takie 5 na 5 sobie zrobimy i spokojnie. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 będzie tutaj, tak? 5 na 5 będzie takie pole, więc damy radę takie coś zrobić. Tu mamy 3, tu mamy 4. Raz, dwa, trzy, 4, no i tu będzie piąty. Więc takie pole sobie zrobimy malutkie 5 na 5 i powinno mi wystarczyć. On powinien w sumie być w stanie to ogarnąć. Na razie kopiemy, więc kopiemy to, aż to wszystko tutaj wyrównamy, wykopane będzie. Dobra, mamy obszar przygotowany. Więc teraz powiem wam tak. Bierzemy robocika. On będzie chwasty robił. Chwasty go nazwiemy. I on będzie chwasty robił, tak. Czyli lecisz tutaj do skrzyni. Będziesz tutaj zasuwał, bo tutaj mamy chwasty. Bierzesz chwasty i sadzisz chwasty. To będzie twoje zadanie. I sadzisz chwasty. Myślę, że powinieneś to ogarnąć. Zmniejszymy ci trochę obszar tego pola, bo nie musisz mieć takiego dużego.
Dobra, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, tak żeby akurat było takiej wielkości, jak ma być. Dobra, to jest twój obszar. No i to będziesz robił cały czas, tak? Będziesz to robił cały czas. I w sumie na razie tyle, nie? To będziesz robił. Jak to zrobisz, to pomyślimy, co dalej. I to może w sumie powtarzaj. Powtarzaj, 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 powtarzaj. Ile razy to ma powtarzać? Nie, dobra, to będzie cały czas powtarzał. Bo on będzie tylko w sumie sadził, nie? To w sumie mógłbym po więcej razy mu tego dać. Dać coś takiego. 4 razy na przykład. Razy 4. Weź chwasty, weź chwasty. I powtórz razy 4. Tu, tu i użyj. I to zrobi 4 razy i to zrobi 4 razy, więc powinno to dobrze działać. Więc on sobie już powinien sadzić. I teraz myślę, jak to zrobić? Mógłbym zrobić jednego, który będzie zanosił, jednego, który będzie sadził, ale nie mam pojęcia, jak teraz to wygląda ze zbieraniem. On będzie sadził cały czas chwasty i on będzie sadził aż na tym polu, tu zasieje wszystko. 4 sobie wziął. I teraz 4 raz, 2, 3, 4 poleci tu sobie zasadzić 4. Ale teraz bym musiał takiego znaleźć, żeby on tutaj z tymi chwastami coś robił. Czyli na pewno jeden bot mi tego nie ogarnie, bo on musi i zbierać, i to, więc on by mógł kosić. I w sumie ten bot... Co tutaj ten bot robi? Czemu on nie kosi na przykład? On to pole ma za duże do koszenia. On go chyba nie jest w stanie obkosić wszystkiego. Jemu trzeba by było po prostu zrobić inne zastosowanie. On jest ustawiony tak, że on ma w sumie kosić. Kosić ma tutaj to. Ale czym ja mam użyć na chwasty? Czy ja mam użyć kosy na chwasty? Jeśli ja mam użyć kosy, ja zaraz zobaczę, czy ja mam użyć kosy na chwasty, czy ja mam użyć czegoś innego. Nie, ja nie mam użyć kosy. Czy ja mam użyć łopaty? Tak. Ja mam użyć łopaty, więc on odpada, bo on nie będzie umiał tego wymienić na to narzędzie. Więc on używa tylko kosy. Więc w sumie on odpada. On sobie będzie tylko kosił, ale czemu on nie kosi? To mnie ciekawi, czemu on nie kosi.
Czemu on nie kosi, jak on może kosić? Aha, bo może jest tutaj pełne i on nie kosi, bo jest pełne. Dobra, kumamy. On nie kosi, bo jest pełne. Więc ja sobie zrobię jeszcze jednego robotka, który będzie u mnie tylko kosił. Łopatą będzie zasuwał i będzie to kosił, więc on powinien dać radę mi to ogarnąć wszystko, nie? Więc zobaczymy, czy się to uda zrobić tak, jak to chce, czy się tego nie uda zrobić tak, jak to chce. Ale moglibyśmy tutaj zrobić tą misję już do końca. Powiem wam, moglibyśmy tę misję już zrobić do końca, bo tutaj się wleczemy z tą misją. Włożyłem tego robocika tam. Nie, chodź, tego robocika mi tu... O, w sumie z tym robocikiem nie musisz chodzić. Po co ja go w ogóle tutaj przynoszę? Czemu on nie sadzi więcej? To mnie ciekawi. Przecież ma chwasty. A, bo ty nie masz pętli. Dobra. Ty nie masz pętli. Teraz to rób. Teraz będziesz sadził. I ja teraz bym te kofiny chciał zrobić, ale to, żebym się tutaj z chwastami nie wykończył. Trzeba ulepszyć prymitywny tygiel, a to nie jest to? Prymitywny garnek. Mi się wydawało, że ja ten tygiel miałem gdzieś. Czy ja po prostu tego tygla nie widzę, gdzie on jest postawiony? Czy on jest tak schowany gdzieś? Ja go po prostu nie widzę. Ale wiem, że można go ulepszyć, więc ulepszamy go. I potrzebujemy co? Glinę, patyk i jedną pochodnię. To pochodnie mamy. Bierzemy pochodnie. Dobra. To ja wam powiem tak, no muszę troszkę ponaprawiać, pouruchamiać. Samą produkcję gliny muszę uruchomić, wszystko, bo inaczej nie jesteśmy w stanie nic dalej zrobić, jeżeli nie mam pełnego uruchomienia tego, co już powinno działać. A u mnie właśnie glina przestała działać, więc muszę stworzyć kolejnego robocika, który będzie mi tą glinę zaopatrywał. Bo tutaj bez gliny nie jestem w stanie nic zrobić, nic za nic, nie? Potrzebuję 4 gliny, a gliny nie mam tutaj nic. Tutaj jest jedna glina. Tutaj nie mam nic gliny. Czy miałem robocika, który zbiera glinę? Uprawa roślin, no i to są chwasty. To on tu farmakopie, kosi zboże, no to to jest uprawa wszystko, tak? Farmakopie. Nie, farmakopie to jest ten? Dobra. Ten tutaj coś produkuje. Produkuje deski, ale który tu znosi glinę? Narzędzia. Zbiera węgiel, kamień, zbiera glinę. Tu jest zbieracz gliny. I co on tutaj robi? Znajdź glinę w obszarze.
Czemu żeś się zawiesił? Znajdź glinę w obszarze. Dobra, coś żeś się zawiesił, panie. Trzymaj narzędzie w ręce i coś żeś się zawiesił po prostu. Widzę, że ty tam jesteś kopacz robotny, ale żeś się coś zawiesił po prostu. Coś ci w mózgu nie zaświtało i się zawiesił, panie. Panie, idź tam, ale ja sobie tu w międzyczasie chyba te 4 gliny wykopię do tego, żeby to ulepszyć, niż on to wykopie. Myślę, że tutaj damy radę zasunąć i 4 te gliny wykopać. Myślę, że to powinno szybko wyskoczyć, nie? 4 gliny to nie jest tak dużo aż. Zobaczymy, ile to czasu zajmie kopanie tej gliny. No, troszkę kopię, troszkę kopię. Dodaj glinę do składu. Aha, czyli on już zabrał glinę i on już z tą gliną zasuwa. I on będzie tak sobie nosił tą glinę i on to ma powtarzać w nieskończoność. Schował, wyciągnął i teraz znów poleci z gliną. No dobra. Przynieść do składu, dodał do składu, no i znajdź. I on znów będzie szukał i będzie zbierał, tak? Prymitywne narzędzie. A, już wiem chyba, co jest źle. A nie, kopię. Dobra, kopię. Ja mam 4. Glinę już mi wzięli, ale tutaj mam jedną, to ze stamtąd zajumam. Bo mi się łopata popsuła. I dobra, no zasuwamy. Chcę zrobić tutaj to ulepszenie i myślę, że to będzie tyle na dziś, bo więcej chyba nie ogarniemy tego jedzenia, myślę. Będziemy w stanie ogarnąć tego jedzenia. Całego tutaj ze wszystkim. Dobra, jedną glinę stąd weźmiemy. Zaniesiemy ją tam i będzie przynajmniej ulepszone. I zaraz zerkniemy, czy to będzie to samo, co to. I tak, to jest to samo. Dobra, no wiedziałem. I tutaj mamy coś takiego zrobić. I tutaj mamy coś takiego zrobić. Mogę ulepszyć na trzeci. To ja potrzebuję jeszcze jeden zrobić, żeby każdy miał coś innego do produkcji. Dobra, czyli muszę jeszcze postawić jeden i każdy musi mieć inną, coś innego będzie miał do produkcji. No tak, niestety muszę to zrobić. Więc ja sobie to pobuduję, poulepszam i w następnym odcineczku widzimy się, jak będziemy robić z żywnością i dokończymy tutaj produkcję właśnie tej mojej farmy, która jest niedokończona jeszcze. Albo po prostu zrobię i wam pokażę, jak ona działa. Więc łapki w górę, komentarze i do zobaczenia. Cześć wam!